Cześć wszystkim, z tej strony Tomasz, witam bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj pogadamy sobie o męskiej pielęgnacji w barbershopach. Od jakiegoś czasu widzimy, widzę trend związany z tym, że poszerza się zakres usług, które można wykonać w takim męskim zakładzie fryzjerskim. Już jakiś czas temu w niektórych barbershopach można było skorzystać na przykład z usługi tak zwanego black mask, czyli głęboko oczyszczającej, peelingującej maseczki do twarzy. I w dzisiejszym odcinku e, sprawdzimy nową usługę. Jesteśmy w M G's Barbershop w Pruszczu Gdańskim i będziemy depilować. Depilować woskiem. Od razu mówię tutaj, że bynajmniej nie chodzi o depilację nóg czy pleców, chociaż prawdopodobnie niektórym być może by się <laughs> przydało. Będziemy depilować nos. Pewnie część z Was pomyśli sobie, no nie no, o czym on gada, w sumie to już i tak wyrywam sobie włosy z nosa. No jasne, że tak. Mężczyźni generalnie dwójnasób zwykle podchodzą do tego tematu, jeśli w ogóle interesuje ich to, żeby zadbać o, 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 o okolice nosa, no to jest to albo wyrywanie pensetą włosów, albo przycinanie ich trymerem. I jasne, to jest spoko, natomiast ma oczywiście też swoje pewne minusy. Jednym z nich na pewno jest to, że wyrywanie włosa, włosów pensetą jest dosyć długotrwałe i na dłuższą metę irytujące. No a z kolei trymowanie włosów z nosa no, nigdy nie da takiego efektu jak faktyczna depilacja związana z tym, że włos faktycznie w całości wyrywamy. Zapraszam do zweryfikowania <laughs> tej relacji. Piona. Oto właśnie Przemo. Przemo, przywitaj się. Piona.
Cześć.
<laughs> Przemek założył mi fartuszek, co bym się nie pobrudził, hehe.
Poznęcamy się troszeczkę.
No oby nie, oby nie. <laughs> Przemek toczy kulki, a ja se odpoczywam w fotelu. Idealnie. No, tak jak wspomniałem, temperatura tego wosku jest całkiem przyjemna. Wosk całkiem szybko zasycha.
Słuchajcie, sytuacja jest dynamiczna. Przemek zaproponował mi, żebyśmy również pozbyli się kilku włosów z mojej brwi. Nie jest to klasyczna monobrew, ale skoro jest coś tam do zabrania, to ja jak najbardziej lubię eksperymentować. Oczywiście ten wosk nadaje się również do, do depilacji yy, innych kłopotliwych części ciała. W tym wypadku byłyby to na przykład włosy z uszu. No, przyszła chwila, yy, no, <laughs> chwila na wyrwanie włosów. Lecimy z tematem. Woo! <laughs> Pach! Nie jest źle. Nie jest źle. Pozbądźmy się jeszcze Buddy. Ła! <laughs> Ale temat. Nie, łatwe i przyjemne, w ogóle praktycznie bezbolesne. Tutaj widzę jeszcze Przemek stosuje aloesik. Aloes, tak? To jest coś takiego. No, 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 super. Żeby ten...
Oczyszczający, pielęgnujący. Bez krwi się nie obeszło.
Jak to mówią, jest wojna, są straty. No słuchajcie, to by było na tyle. Tak jak wspomniałem, zabieg praktycznie bezbolesny. No kłamałbym, gdyby był najprzyjemniejszy na świecie, ale ważne, że, ważne, że działa. Także, także, co mogę powiedzieć? Kojarzycie te takie oczywiście cukierki eukaliptusowe? To mam teraz w nosie taki efekt Holsa, można powiedzieć. <laughs> Także tak to wygląda. Usługa szybka, prosta. Um, efekty starczą na zdecydowanie dłużej niż klasyczne przycinanie, trymowanie. Gorąco zachęcam do tego, żeby testować, eksperymentować. Wpływa to pozytywnie nie tylko na wizerunek, ale również na samopoczucie. Także życzę Wam miłego dnia. Dzięki za obejrzenie odcinka i do zobaczenia w kolejnych. Piąteczka!